No cześć, witam wszystkich subskrybentów i nie tylko mojego kanału. Patrzcie, podjechałem tutaj na jedną z moich ulubionych miejscówek. No i szok. Niemiła niespodzianka. Zamiast miejscówki ogromna dziura zabetonowana. Powstaną kolejne bloki. Jedna miejscówka mniej. Dobra, jadę gdzie indziej poszukać szczęścia i monetek. Żegnaj miejscówko. Znalazłem inne miejsce. Takie oto chaszcze. Czy coś tu wyjdzie, zobaczymy. Jestem tutaj pierwszy raz. Tak więc życzcie mi szczęścia. To będzie moje drugie wyjście z Chińczykiem. Zobaczymy, czy Chińczyk dzisiaj coś wyciągnie. Mam nadzieję, że tak. Dobra, do zobaczenia przy pierwszym, fajniejszym dołku. Pochodziłem trochę po tych chaszczach, ale no niestety nie da się za bardzo machać. Trawsko wysokie na 20 cm. Pełno krzaczorów. Teraz jestem tutaj w takim miejscu. Tu już parę monetek wyszło. Schodziłem kiedyś w to miejsce. No i pierwszy sygnał praktycznie. Jest pierwszy fancik. Będzie guzior. Będzie fajny guzik. Dobra, obczyszczę go i wam pokażę. No to jest słabo widać, ale widać. Dwugłowy orzeł carski. Stan taki nieciekawy, ale cieszy. Pierwszy fancik. Jest ucho wygięte. Dobra. Przejdę się po tym terenie tutaj. Może coś ciekawego jeszcze wyjdzie. A jak nie, to <clears throat> niestety będę musiał zmienić miejscówkę. A ciągle jestem w tym miejscu. Miejsce budowy. Tam był gdzieś ten guzior. No a tutaj koło hydrantu z tej dziurki wyskoczyła monetka. Gdzie ona jest? Tutaj. Cóż by to było? 2 grosze. 2 grosze międzywojnie. No ładny stan patynka.
No, około 10 minut, może więcej kopania śmieci. Jeden wielki śmietnik. Taka pierdółka mi wyskoczyła. Nie mam pojęcia, co to i od czego mogło być. Dobra, słuchajcie, wspomnę jeszcze o tym Chińczyku. Zrobiłem na tę chwilę 3 modyfikacje. Pierwsza modyfikacja to wyciąłem trochę tak brzydko, ale jednak wyciąłem otwory na te pokrętła, bo tak to były schowane pod tą folią, niewygodnie się kręciło. Druga modyfikacja, tu był otwór na kabel. Po prostu rozciąłem ten pokrowiec. No tak to przy wymianie baterii musiałem za każdym razem odkręcać ten przewód. No a to raczej chyba nie jest zbyt dobre dla styku i gniazda. No trzecia modyfikacja, to o czym mówiłem ostatnio, na gorąco ogniem podgrzałem tutaj od dołu, to widać. Rozszerzyłem trochę ten łokietnik, żeby pasował do <laughs> mojej łapy. Także wróciłem na swoją kolejną starą miejscóweczkę schodzoną od wielu, wielu lat. Mam nadzieję, że ten Chińczyk jeszcze coś tutaj wyciągnie. Jeszcze jedna modyfikacja, o której nie wspomniałem w poprzednich wejściach. Tu pod tą gąbkę wpuściłem super glue, czyli kropelkę. Już teraz ta gąbka się usztywniła, się nie przekręca. To jest taka informacja dla tych osób, które zamierzają kupić takiego Chińczyka. 500 zł, mało, dużo. Tyle zapłaciłem. Dzisiaj testujemy po raz drugi. Czy ten Chińczyk jeszcze coś tutaj wyciągnie? Mam nadzieję, że tak. No i teraz słuchajcie, takie dwie negatywne opinie o tym Chińczyku. Pierwsza z nich to, że za każdym razem, gdy ustawiam dyskryminację, no ja ustawiam na 30, to po wyłączeniu wykrywacza i ponownym włączeniu wykrywacz nie pamięta tego ustawienia. Chociaż według mnie no, powinien, inne wykrywacze z reguły pamiętają poprzednie ustawienia. No niestety Chińczyk ma z tym problem. Trzeba z powrotem ustawiać dyskryminację. No i drugi problem, o którym mówiłem Wam na poprzednim filmiku. Zwykłe żelazo, patrzcie. Zwykłe, zardzewiałe, stare jakieś żelazo. I ten Chińczyk ma problem z tym, że on go widzi jako kolor.
Ja wiem, że większość wykrywaczy ma z tym problem, że jakieś zardzewniałe żelastwa widzą jako kolor, no ale wyjątkowo Tianxun sobie też z tym nie radzi. Także to jest jego kolejny minus. Staram się obiektywnie podchodzić do tego wykrywacza, ze względu na te osoby, które zamierzają go kupić, tak? Żeby wiedziały, za co płacą te 500 zł. Piękne dwa grosze międzywojnie. Także lecimy dalej. To, że Chińczyk wyciąga zardzewiałe żelastwo, ma też swoje plusy. Spójrzcie. Zardzewiałe żelastwo, ale mnie to wygląda na jakąś starą kulę. Ewidentnie. Być może jakieś późne średniowiecze, nie mam pojęcia. Stara, żelazna kula. Co o tym myślicie? No. No to ci niespodzianka. 50 groszy międzywojnie. Bardzo ładne. Bardzo ładny stan. 23. Tak jest, 23 rok. Piękna monetka. No nie spodziewałem się, że tutaj jeszcze taka duża moneta wyjdzie. Z tej dziurki nie było głęboko. Około 10 cm. Brawo dla Chinola. <laughs> Dobra, do następnej dziury. Upłynęło parę minutek, może 5. Króciutki dołek i cyk, będzie kolejna monetka. Międzywojnie, kolejne 2 grosze. Kolejne 2 grosiki. No jak na razie dzisiaj dzień wypad należy do międzywojnia. Ale cieszą takie monetki. No i mamy wiosnę w pełni. Koniec kwietnia. Dobrze. Zmieniłem pole. Jestem teraz w takich krzaczorach. No i jest naparstek.
Dobrze, jeszcze tutaj pochodzę. Jeszcze nie było przekopane do końca, także miejmy nadzieję, że coś tutaj fajnego znajdę. No i cyk, z tej dziurki wyszedł tutaj taki guzior. Tu gdzieś w tej okolicy Paulus znalazł tego pięknego talara. Obejrzyjcie sobie na moim kanale ten filmik. Mam nadzieję, że ja kiedyś takiego znajdę. No dobra, tu jeszcze w tej dziurze jest jakiś sygnał. Kopnę, jeżeli coś będzie ciekawego, to wam pokażę. Powolutku planuję iść do domu. Chodzę już chyba ze 3 godzinki. No i będzie jeszcze jedna monetka. A, 20 groszy. PRL. A wygląda, jakby miała 100 lat. Dobra, jeszcze trochę pochodzę. Jak nic nie wyjdzie, to spotykamy się tradycyjnie na podsumowaniu. No takie oto tereny teraz eksploruję. Bardzo ciężko tu się kopie. Trawsko, chaszcze. No ale wyszedł taki guzior, bardzo, bardzo stary. Z łóżkiem praktycznie sama rdza na nim. Jeszcze trochę pochodzę. Jeszcze się nie poddaję. Może coś wyjdzie. No i chyba wymodliłem. <laughs> Chciałem monetkę. Mam jeszcze monetkę. Jeden grosik międzywojnie z tej dziurki. No dobrze, to teraz poproszę sreberko. <laughs> Sreberko, bo idę do domu. No i cyk Walenty. Tam był ten jeden grosik. A tutaj kolejny sygnał i kolejna monetka, ale to nie będzie sreberko. Już widzę. Coś starszego. Cóż to będzie? Chyba też międzywojnie. Podejrzewam. Ale stan taki jak widać nieczytelny. No i taki sygnał nieciekawy był. Niespodziewanie padła kolejna monetka. Pewnie 2 grosze międzywojnie. Tak mi się wydaje. No czyżby tutaj wyskoczyła monetka? Macie pięknie. Coś malutkiego.
Cóż to będzie? Pół kopiejki? Tak mi się wydaje. Czas, kochani, na szybkie podsumowanie. Dzisiaj dzień należał do międzywojnia. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i to chyba będzie siódmy, siedem, nie, osiem, no bo jeszcze <clears throat> 50 groszy. Piękne. Międzywojnia. Cztery guziory, w tym jeden na pewno carski, te niestety nieczytelne. Tak to wygląda. No i jakieś tam śmieciuchy, naparstek, kalesoniaki, których wam nie pokazywałem. Takie cosik. Ta kula, podejrzewam, że to jakaś od małej armatki. Prawdopodobnie, nie wiem. Ciekaw jestem waszej opinii. Ciężkie. Widać, że to stalowe. No i co? No szału dzisiaj nie było, nie było sreberka. Wpadło trochę monetek. Łapka do góry. Subskrybujcie i spotykamy się. Aha. No teraz w tygodniu będę chciał nakręcić test Chińczyka, Simplexa, może Vanquisha, jak się uda. Test głębokości w ziemi. Tak więc bądźcie na kanale czujni. Będzie ciekawy filmik. No i to było na tyle. Do zobaczenia. Do następnego razu. Trzymajcie się.